Dzień dobry Państwu. Jest godzina 10, więc rozpoczyna się nasze spotkanie. Ja się nazywam Barbara Borzymowska. Zajmuję się kwestią zwierząt we wrocławskim magistracie od 2009 roku. W tej chwili jestem dodatkowo rzecznikiem prezydenta Wrocławia do spraw zwierząt oraz przewodniczącą Rady Społecznej do spraw zwierząt. Także jak widać, mam dosyć spory zakres działań i tym samym spore doświadczenie. Czy kwestię odbierania zgłoszeń po godzinach, w nocy lub w weekend można określić w corocznym programie opieki i później się na to powoływać? Ja myślę, że to jest całkiem niezły pomysł. Tylko trzeba zadbać o to, żeby to było spełnienie tych wymagań ustawowych. To znaczy nie możemy sobie w programie napisać, że w związku z tym, że nie mamy lecznicy, no to nie leczymy zwierząt, bo leczyć musimy. Zwierzęta agresywne i rasy psów niebezpiecznych. Kto się ma nimi zajmować, jeżeli są nieodłowne? Pytanie, co oznacza nieodłowność? Jeżeli to jest kwestia agresji zwierzęcia, no to można poszukać pomocy u osoby zajmującej się dzikimi zwierzętami na terenie gminy albo kogoś, kto dysponuje dmuchawką, za pomocą której można zwierzę chwilowo uśpić. Można też ustawić klapkę, łapkę, jeżeli to jest w ogóle wchodzi w grę w danej sytuacji. Często potrafią pomagać fundacje, które zajmują się zwierzętami i mają doświadczenie w odławianiu zwierząt.